Hej, to jedno chyba z najważniejszych pytań prawie każdego mężczyzny, zdrowego mężczyzny. Dlaczego wybrałeś tą kobietę, tą partnerkę, tą dziewczynę, z którą żyjesz wiele lat? Dlaczego? Co ona takiego ma w sobie, że akurat zdecydowałeś się na nią spośród milionów kobiet? Dlaczego również jesteś z nią tak wiele lat? To pytanie otworzy wielu facetom głowy, jeżeli w komentarzach napiszecie dlaczego. Dlaczego właśnie wybraliście ją? Mogliście wybrać sąsiadkę, mogliście wybrać jej koleżankę, mogliście wybrać inną jakąś kobietę, ale dlaczego wybraliście tą właśnie kobietę? Piszcie na dole w komentarzach, bo to może pomóc wielu facetom, a niektórym może otworzyć głowę, która jest bardzo mocno zamknięta na nowe znajomości. Hej,